Są z nami marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec, jego syn Mikolaj Jurkowlaniec, którzy obaj startują intensywnie w maratonach. Może powiecie nam, jak dzisiaj udało się wam na trasie?
Dla mnie ok, trochę za dużo błota, ale przyzwyczaiłem się. 2:40 to taki czas jak dla mnie ok, dobry.
Ale to był, rozumiem, dystans mega.
Mega, tak ja zawsze jeżdżę mega, to taki dystans pośredni, najlepszy. Ja traktuję to treningowo.
Rozumiem, czyli to był pierwszy start w sezonie, czy jakieś dalsze plany w tym roku?
Pierwszy start w tym sezonie, chcę trochę się pościgać na szosie, trochę na MTB. Myślę, że ten sezon dobrze przepracuję.
Rozumiem, dziękujemy. A tobie jak dzisiaj poszło? Słyszeliśmy, że byłeś piąty w swojej kategorii, tak? Że dobry wynik?
Piąte miejsce, no wynik dosyć dobry, chociaż liczyłem na wyższy, ale miałem kraksę, że tak powiem, wywaliłem się. Ale jestem zadowolony na początek sezonu.
No, z tego co wiem, to dystans mega to twój dystans, tak? Szykujesz się na jakieś większe sukcesy w tym roku?
W tym roku generalnie staram się jeździć na szosie, a MTB traktuję tak z doskoku po prostu.
Rozumiem. Dziękuję bardzo.